Wybierz jedną kartę. Ta osoba może mówić dużo o miłości, ale nie tylko tobie. Dla niej wypowiedzieć słowa miłości nie sprawia żadnej trudności. Tylko ta osoba może skakać od jednej do drugiej, od jednego do drugiego, wyznając każdemu swoją miłość. Ta osoba potrafi kochać parę osób naraz. Czy jest w tobie ta osoba zakochana? Mogę powiedzieć, że tak. Ale sprawdź najpierw, czy nie ma ona jeszcze kogoś obok, kogo też możliwe kocha, komu też ona wyznaje swoją miłość. Ta osoba dużo opowiada innym o swojej miłości. Dużo rozmawia odnośnie swoich uczuć, co może wskazywać na to, że ona nie traktuje tej miłości na poważnie lub na dłuższy czas. Ta osoba wie, że może dzisiaj kochać ciebie, a jutro zakochać się w kimś innym, bo raczej wybór swojego partnera, swojej miłości on konsultuje jeszcze z kimś. Albo z kimś ze swojej rodziny, albo z przyjaciółmi, albo z kimś jemu bardzo bliskim. Tak, ten mężczyzna jest w tobie zakochany. On czeka na ciebie. On już stoi na twojej drodze. Wypatruje cię. Chce zaprosić ciebie na spacer do lasu lub do parku, gdzieś na przyrodę. Jest poważnie nastawiony do tej miłości. Jest poważnie nastawiony do waszego związku. To jest twój mężczyzna serca. On rysuje w swojej wyobraźni twój portret. Twoje włosy, twoje oczy, twój uśmiech. On chce zaopiekować się tobą, chce dbać o ciebie, chce obdarowywać ciebie swoją miłością. Jeżeli patrzy mężczyzna, to niestety ta kobieta jest zakochana nie w tobie, a w zupełnie innym mężczyźnie. Ta osoba wątpi w swojej miłości do ciebie. Odczuwa przeszkody na drodze do tej miłości. Na chwilę obecną ma złe, pochmure myśli. Coś lub ktoś przeszkadza tej osobie ciebie pokochać lub wyznać swoją miłość do ciebie. Są jakieś przeszkody. Jest obrażony na ciebie. Możliwe, ktoś mu nagadał jakiś głupot odnośnie ciebie. Dlatego teraz on odczuwa niezrozumienie, niepewność, złość, obrazę. Ktoś tu przeszkadza w wyznaniu tej miłości lub zakochać się w tobie, tej osobie, całym serduszkiem.